Przyjechaliśmy tutaj z zamiarem powalczenia o trzy punkty ze względu na to, że przejąłem ten zespół około dwóch tygodni temu. Każdego dnia chłopcy pracują bardzo ciężko i mimo okoliczności i kontekstu, w jakim się znaleźli, że dawno spadli z ligi i gdzieś tam zanotowali wiele porażek, energia na treningu, na treningach jest bardzo dobra i wiem, że oni bardzo chcą i bardzo ciężko pracują na to zwycięstwo. Więc dzisiaj, dzisiaj to było naszym celem, stąd też od razu e, zagraliśmy e, ofensywnie, chcieliśmy wejść szybko na połowę przeciwnika i zyskać e, kontrolę nad meczem poprzez e, posiadanie piłki. E, w momencie, kiedy e, wydawało się, że, że mamy tą kontrolę, straciliśmy bramkę na jeden zero po kontrataku ze stałego fragmentu gry. Mimo wszystko może w pierwszym fragmencie, zaraz po stracie, Wisła przejęła kontrolę nad meczem, natomiast potem potrafiliśmy wrócić i stworzyć sytuację. Niestety nie udało się strzelić, natomiast przerwa, widziałem wśród zawodników chęć wyjścia na drugą połowę i odrobienia strat. I znowu wchodzimy dobrze w drugą połowę. Zawodnicy mają kontrolę poprzez posiadanie piłki i przytrafił się błąd, czy błędy indywidualne, po którym tracimy drugą bramkę. I potem już nie potrafiliśmy wrócić i złapać ponownej płynności, mimo że posiadaliśmy piłkę, to często traciliśmy ją na połowie przeciwnika i mecz zrobił się taki chaotyczny, natomiast mieliśmy sytuację, szczególnie rzut karny, gdzie mogliśmy zdobyć bramkę kontaktową. Nie udało się. Cóż, kończymy z porażką, natomiast wiem, że ci zawodnicy zasługują na to, żeby godnie pożegnać się z tą ligą i wygrać ostatnie spotkanie, bo tak jak wspomniałem na początku, energia i poświęcenie na treningach mimo okoliczności, które są, powoduje, że, że będziemy bardzo chcieli wygrać to ostatnie spotkanie.
Dziękuję bardzo.
No i to był mecz typowo dwóch drużyn, które już spadły i tutaj pomimo tego, że trener mówi, że, że drużyna pracuje, jeszcze ma, ma, ma chęci wygrywania, to widać jednak, że w jednej i w drugiej drużynie no, troszkę brakowało jakości. My na pewno wyszliśmy na pierwszą połowę z chęcią zdobywania już punktów w Pro Junior, ponieważ wyszliśmy dziesięcioma młodzieżowcami. Cel na pierwszą połowę był taki, żeby po prostu ten mecz przetrzymać, w drugiej połowie dać pograć bardziej doświadczonym zawodnikom.
i, i liczyć na to po prostu, że oni to kolokwialnie mówiąc pociągną i przechylą szalę zwycięstwa na naszą korzyść. No mecz nam się bardzo dobrze ułożył, w końcu sprzyjało nam szczęście. Na pewno Wólczanka miała kontrolę, miała piłkę, może tych sytuacji nie miała zbyt wiele. My wyprowadziliśmy jeden kontratak, który zakończył się bramką. Takich meczów widzieliśmy wiele, tylko że to wszystko było w odwrotną stronę. Przeciwnicy po takich kontratakach zdobywali od razu bramkę. Dzisiaj było troszkę inaczej. W drugiej połowie też szczęśliwa bramka, bo nic nie zapowiadało tej bramki. Broniliśmy się i tak naprawdę ja też tylko czekałem, żeby tych doświadczonych bardziej zawodników wprowadzić i w końcówce meczu na pewno troszkę dali świeżości, jakości i, i troszkę przenieśliśmy grę na połowę przeciwnika. No na pewno należy pochwalić bramkarza za, za obroniony rzut karny, bo mieliśmy tych karnych bardzo dużo i w końcu obronił i tak naprawdę dał nam troszkę spokoju, bo na pewno jeśli Wólczanka wróciłaby do gry przy wyniku dwa jeden, mogliby poczuć wiatr w żaglach i, i jeszcze spróbować odwrócić, odwrócić losy tego spotkania. Na szczęście Krzysiek wybronił ten karny i tak naprawdę już nic więcej nie mogło nam się stać. No mecz bez historii, wygrywamy, dopisujemy trzy punkty i dopisujemy cenne punkty w Pro Junior, które no, są nam bardzo potrzebne, bo wiadomo, że tutaj jest większa gratyfikacja finansowa. Dziękuję.
Dziękuję.